Halo?
O,
Słychać mnie?
No, no przez...
Zajebiście, Michał.
A teraz?
Jeszcze tak samo.
A gdzie? Patryk, powiedz coś do mnie.
Halo?
Tudo bem? Obrigado. Klaudek, słyszysz mnie?
<laughs> Tak, słyszę.
Ja pierdolę.
Ale... No kurwa, dałem na 8!
No przestery masz, jak mówisz.
No ale dlaczego?
O, teraz idealnie. Teraz miałeś idealnie.
O, teraz już nie masz.
A, wyłączcie tą muzę, kurwa!
<laughs> Czemu ty masz taki kurwa przester na tym pije zajebanym mikrofonie?
Ej, dobra, ja muszę zresetować gierkę, bo ja coś kliknąłem. Takie kurwa lagi.
Nie mogę, kurwa.
Ej, a słyszysz mnie, jak szepczę?
Normalnie mówisz.
A teraz?
To słyszę.
Ale ci jak szepczę.
A jak wy macie emotki? Pod czym to jest?
Pod X.
O kurwa!
O kurwa.
Dobra, gramy? Pedałki?